Proszę Państwa, dzisiejszy dzień, Dzień Dożynek Gminno-Powiatowych, jest doskonałym momentem na to, aby odznaczyć osoby, które są zasłużone w dziedzinie społecznej, zawodowej oraz rolniczej.
Prezydenta Rzeczypospolitej odznaczam pana Brązowym Krzyżem Zasługi. Gratuluję i życzę dalszych sukcesów.
Beze mnie, oj beze mnie młócą, Stach na młockarni, a Gienek snopki podrzucą. Beze mnie, oj beze mnie młócą, nawet ten nierób od Julka pryszczaty Gucio.
Na spotkanie dobrego losu, całe jeszcze życie przed nami. Przetańczmy je, prześpiewamy. Ty Boże moim jedyna, wśród przyjaciół i wśród rodziny. Dobra wróżba na lepsze życie, niesie, niesie szczerze oficie. Bawmy się, bawmy się.
Śpiewa ci obcy wiatr, zachwyca piękny świat, a serce tęskni, bo gdzieś daleko stąd został rodzinny dom.
Czekała, na ciebie czekała, rączkę swą podała. Jasiu, Jasieńku.
Polanie i podziwiam okolice. Jaka piękna ta miejscowość, wszystko tutaj mnie zachwyca. Wciąż patrzyłam, podziwiałam, słowa w myślach popłynęły. Jaka cudna ma ojczyzna i się stąd wspomnienia wzięły. W Pobieniu, bracie, to moja wieś, tu moja matka, ojciec i teść. Tutaj jest mój prawdziwy raj i ty wiarę to mi daj. W Pobieniu, bracie, to moja wieś, tu moja matka, ojciec i teść. Tutaj jest mój prawdziwy raj i ty wiarę to mi daj.
Mam przedstawicieli Starostwa Powiatowego w Żarach, bo teraz odbędzie się ogłoszenie konkursu na najładniejszy wieniec dożynkowy etap powiatowy. Oddaję tu już mikrofon dla pana starosty, dla przedstawiciela jury. Proszę o werdykt.
Jest mi szczególnie miło, że za chwilę werdykt będzie obejmował najpiękniejsze wieńce zrobione, wykonane w powiecie żarskim. Te wieńce reprezentować będą nasz powiat na dożynkach wojewódzkich i tak jak zwykle to bywa, na pewno będą w finale, czyli liczymy się z tym, że nasze wieńce zajmą poczesne miejsca i uzyskają odpowiednie nagrody marszałka czy też wojewody, w zależności kto tam się zdecyduje na odznaczenia. Przekazuję mikrofon pani przewodniczącej jury. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa bardzo serdecznie. I proszę Państwa, mamy teraz najbardziej miły moment, ponieważ odczytamy werdykt komisji, a była, proszę Państwa, ta sama komisja, która również oceniała wieńce gminne.
I proszę Państwa, w tym konkursie są 3 nagrody, pierwsze, drugie i trzecie miejsce oraz 10 wyróżnień. I bardzo bym prosiła, że osoby wyczytane, żeby przyszły tutaj na scenę. I zaczniemy, proszę Państwa, od wyróżnień. Prosimy bardzo KGW Lipinki Łużyckie. Następnie prosimy Olszyniec. Tak był podpisany wieniec. Następnie, proszę Państwa, KGW Złotnik. Anna Klim Marszów. KGW Olbrachtów. KGW Łaz. Serdecznie zapraszamy. Bardzo prosimy pana Lesława Mrożka, Leszka. Prosimy tutaj do pana starosty, tak? Pan starosta zobaczył, że tu jest bardzo dużo pań. No, pięknych pań.
Gratulujemy.
Panią Teresę Olszewską, KGW Łukawy, KGW Mirostowice Górne i Tuplice.